Witajcie na kanale Chojniczanka TV. Razem ze mną Artur Golański przed meczem Chojniczanka Sokół Ostróda, a po meczu Stal Rzeszów Chojniczanka. Witam.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Od tego meczu w Rzeszowie chciałbym zacząć. Remisujemy 1-1. Jak oceniasz to spotkanie?
No, w mojej ocenie myślę, że był to dobre widowisko dla kibiców, bo mecz otwarty, dwie drużyny, które chcą grać w piłkę. W pierwszej połowie optycznie można powiedzieć, że przewagę miała Stal, ale tak klarownych sytuacji za dużo nie było. W drugiej połowie już była to taka bardziej wymiana ciosów, ale myślę, że mimo wszystko więcej sytuacji mieliśmy my. Tak więc szkoda tych straconych dwóch punktów, ale trzeba szanować ten jeden.
Indywidualnie dla ciebie fajny występ. Można powiedzieć, pojawiłeś się na placu gry. Od razu tutaj można powiedzieć, widziałem taką w twoich oczach, można powiedzieć, agresję, bo za chwilę strzeliłeś bramkę, za chwilę miałeś kolejne sytuacje, za chwilę wypracowywałeś kolejne okazje. Także biorąc pod uwagę te twoje 30, można prawie powiedzieć 30 minut, no to były to dobre 30 minut.
No, bardzo się cieszę, że to tak wyglądało z boku. Chciałbym, żeby zawsze to tak wyglądało. Dobrze się czułem, wiedziałem, że mogę zrobić coś dobrego na boisku i chciałem tą pozytywną energię przełożyć i myślę, że w jakimś stopniu mi się to udało.
Długo czekałeś na taki moment. Można powiedzieć, że od kiedy trafiłeś do Chojnic, no to nie dość, że to, no można jeszcze tą bramkę z Zagłębiem Lubin z rzutu karnego też, jakby nie patrzeć, bardzo ważna, tak, ale ogólnie, no biorąc pod uwagę tutaj twoją przygodę, to na pewno, no wątpię, żebyś był z niej zadowolony.
No dokładnie, tak jak mówisz. Od razu po przyjściu tutaj pierwsza kontuzja. Do zimy praktycznie się leczyłem cały czas, później wróciłem pod koniec na jesień. Nastawiłem się, że w zimę przepracuję solidny okres przygotowawczy i tak też było, bo złapałem taki rytm, wiadomo, nie jest to rytm meczowy tak jak w lidze, ale rytm meczowy w sparingach. Dobrze się już czułem, no to znowu kontuzja niezależna ode mnie, bo brutalny faul w sparingu, no nie miałem na to wpływu. Pozostało mi tylko dalej trenować i wierzyć, że wyzdrowieję. No, już jest końcówka sezonu. Udało mi się i myślę, że jeszcze będę w stanie pomóc drużynie.
Przed nami spotkanie z Sokołem Ostróda. To jesienne w Ostródzie, no to już można powiedzieć, chyba wszyscy wymazaliśmy z pamięci, nie chcemy o tym pamiętać. A czego ty się spodziewasz po meczu, który rozegramy tutaj jutro?
No, jeśli chodzi o jesień, to nie ma co wspominać, a jutro, no, zaraz mamy właśnie analizę, to dostaniemy wytyczne, na co mamy uważać, a jak będzie można wykorzystywać słabe strony Sokoła. Także myślę, że będziemy przygotowani. Na pewno przyjadą mocno zmobilizowani i zaangażowani, także nie będzie to łatwy mecz.
Na pewno atutem Chojniczanki będzie tutaj powrót kibiców na trybuny. Co ty czujesz i jakie to jest uczucie dla ciebie? Bo ten mecz w Rzeszowie, który rozgrywaliśmy w miniony weekend, no to już była zupełnie inna atmosfera i zupełnie inny klimat.
Tak, zdecydowanie. W Rzeszowie była fajna atmosfera i było to czuć, do tego fajny stadion, boisko, także zupełnie inaczej niż przy pustych trybunach, słychać wszystkie krzyki z ławki. Tak to naprawdę zupełnie inaczej. Spodziewam się, że przyjdą i będą wspierać drużynę, bo końcówka sezonu myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawa i będzie potrzebne wsparcie kibiców.
Dziękuję ci bardzo. Gościem Chojniczanka TV był zawodnik Artur Golański.
Dziękuję bardzo.